Troszeczkę mąki kartoflanej i to wszystko mieszam.
Rączkami.
Jak zostanie rosołek z poprzedniego dnia, dokładam jeszcze później.
Buraki, świeże buraki.
Zabawy jedzeniem w terenie. Odcinek numer dwanaście i pół, gdzie na zupę. Cześć, ja nazywam się Paulina Nawrocka, to jest mój podcast Zabawy jedzeniem, a to jest odcinek z serii odcinków terenowych, czyli takich, które opowiadają o jakichś wydarzeniach, inicjatywach, które miały miejsce, między innymi w związku z tym, że Kraków, miasto, w którym mieszkam, żyję i które kocham, nosi w tym roku, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tytuł Europejskiej Stolicy Kultury Gastronomicznej. Odcinek nie był planowany, ale zdarzyło mi się wpaść na premierę przewodnika po Krakowie, przewodnika bardzo specyficznego, bo wydanego na podstawie rekomendacji użytkowników Facebooka, czyli w gruncie rzeczy krakowian skupionych wokół różnych grup dotyczących jedzenia. I jest to przewodnik dotyczący gastronomii, przewodnik o tym, gdzie zjeść, co zjeść, jak zjeść, co odwiedzić podczas pobytu w Krakowie. I jest to, moi mili, pozycja niezwykle wartościowa z punktu widzenia każdego gastronauty, każdego foodie, każdej osoby, która podczas zwiedzania bardziej niż godzinami otwarcia muzeów interesuje się godzinami otwarcia modnych, popularnych, ciekawych, autentycznych knajp. Ja jestem taką osobą, o czym mówiłam już tutaj nieraz. Zresztą jestem świeżo po weekendowym wyjeździe do Berlina, w którym właśnie w ten <laughs> sposób w gruncie rzeczy spędzałam czas, to znaczy rytm i mapę mojego pobytu wyznaczało w gruncie rzeczy strona gastronomiczna. Korzystałam sama z właśnie różnych facebookowych rekomendacji i ze strony Berlin Food Stories, którą bardzo Wam polecam. Jeśli chodzi o moją relację, o to, co odwiedziłam, co zjadłam i co sądzę na ten temat, no to wszystko możecie znaleźć na moim Instagramie Zabawy Jedzeniem w wyróżnionej relacji. Jeśli chodzi o przewodnik Facebooka, wydany tak naprawdę wspólnie z miastem Kraków, to jest pierwszy tego typu projekt w Polsce, dziewiąty przewodnik na świecie, po takich miastach jak Oslo, Lizbona, Kopenhaga czy Petersburg i tak naprawdę pierwszy przewodnik, który koncentruje się li i jedynie na jedzeniu, na knajpach, restauracjach, barach, targach i wszystkich innych miejscach, które mogą być interesujące z punktu widzenia osoby, która jedzenia szuka. Oczywiście inspiracją dla powstania tego przewodnika był ten tytuł, który Kraków uzyskał, czyli tytuł Europejskiej Stolicy Kultury Gastronomicznej. Przewodnik przygotowały tak naprawdę cztery grupy. Grupy skupione wokół kulinarnych społeczności Krakowa, grupy Krakowskie Wieści Spożywcze, Krakowscy Foodies Jedlingi w Krakowie, Weganie i Wegetarianie Kraków oraz Krakowska Kooperatywa Kawowa. A całość zredagowała Magda Wójcik. Magda jest założycielką grupy Krakowskie Wieści Spożywcze, a także pomysłodawczynią największego krakowskiego festiwalu kulinarnego Najedzeni Fest. Przewodnik, prócz tego, że można go znaleźć w wersji elektronicznej i na pewno będzie tak promowany, by ludzie, którzy no, wyszukują Krakowa, szukają jakichś informacji o Krakowie na Facebooku, trafili na niego, to został też wydany w wersji papierowej. To jest niewielka książeczka, ale dość pokaźna objętościowo, przepięknie wydana, ilustrowana wspaniałymi zdjęciami, przede wszystkim Kamila Krajewskiego. I jest podzielony na różne części. Na część poświęconą kuchni polskiej, opcjom takim lunchowym, obiadowym. Ten podrozdział jest nazwany Chodźmy jeść. Jest rozdział poświęcony kuchni roślinnej, wegańskiej i wegetariańskiej oraz ten dotyczący jedzenia pod chmurką, wyjścia na kawę i imprez kulinarnych. Informacji jest mnóstwo i po zapoznaniu się z tym przewodnikiem stwierdzam, że nie ma tu słabych miejsc i większość z nich jest też na liście tych miejsc, które ja polecam znajomym, ludziom, którzy piszą do mnie, gdzie w Krakowie iść, coś zjeść. I powiem wam szczerze, że gdybym miała jechać do dowolnego miasta i dostała taki przewodnik, to byłabym naprawdę zachwycona. Moim zdaniem siłą jego jest to, że są to właśnie rekomendacje w dużej mierze mieszkańców naszego miasta. Nie jest to przewodnik stworzony przez jednego autorytarnego krytyka kulinarnego, którego gust może znacząco odbiegać od naszego. A poza tym ta mnogość opcji w zależności od potrzeb jest naprawdę warta uwagi. dziesięć tysięcy przewodników zostało wydrukowanych w wersji papierowej i można je będzie dostać w krakowskich restauracjach, knajpach, ale i w punktach informacji turystycznej, więc jeśli wybieracie się do Krakowa, to serdecznie Wam tę książkę polecam. Przy okazji premiery tego przewodnika była okazja porozmawiać z ludźmi, którzy mieli znaczący wpływ na jego powstanie, jak i z ludźmi odpowiedzialnymi w Krakowie między innymi za turystykę. Dowiedziałam się kilku ciekawych rzeczy podczas tej prezentacji. Nie wiem, czy wiecie, że na przykład gastronomia jest jedną z siedmiu dziedzin kreatywnych UNESCO i jako taka jest przez UNESCO pojmowana jako pełnoprawna część kultury. Żeby było jasne, nie jestem w żaden sposób związana z produkcją tej książki, z promocją. Nie mam nic wspólnego ani z Facebookiem, ani z Urzędem Miasta Krakowa, w sensie jakichś, jakichkolwiek relacji służbowych, ale jako foodie, jako miłośnik jedzenia i jako miłośnik Krakowa bardzo cieszę się, że ta książka powstała. Przy okazji premiery tego przewodnika porozmawiałam z kilkoma osobami i do wysłuchania tych rozmów o Krakowie, o jedzeniu, o pracy nad takim przewodnikiem teraz Was serdecznie zapraszam.
Nazywam się Robert Bednarski i kieruję Facebookiem w Europie Środkowo-Wschodniej. Jesteśmy bardzo dumni, bo to jest już dziewiąty przewodnik, który wspólnie z społecznościami stworzyliśmy na świecie i pierwszy przewodnik w Polsce. W Europie Środkowej Wschodniej mamy jeszcze jeden taki przewodnik w Sankt Petersburgu. Natomiast to, co jest ważne do podkreślenia, to jest pierwszy w ogóle przewodnik, który koncentruje się tylko na gastronomii.
Co wyróżnia ten przewodnik na tle innych tak naprawdę?
No ja sądzę, że przede wszystkim to, że jest w Krakowie i z Krakowa. No i sądzę, że jest pierwszą tak wydaną również w wersji fizycznej, takim pierwszym przewodnikiem w postaci książkowej. W ogóle jest jedna z pierwszych naszych książek, którą wydaliśmy fizycznych.
Ale rozumiem, że najbardziej wyróżniające jest to, że no, kanwą tego przewodnika są tak naprawdę polecenia waszych użytkowników.
Zdecydowanie tak. Sądzę, że mamy tutaj najlepszy wybór różnych, naprawdę świetnych miejsc sprawdzonych przez tysiące Tysiące, tysiące ludzi tworzących właśnie nasze społeczności. Jest to taka kwintesencja tego, co jest najlepsze w Krakowie i co jest warte naprawdę odwiedzenia i, i polecenia każdemu, tak będącemu tutaj, mieszkającemu w Krakowie, ale też tym milionom ludzi, którzy odwiedza Kraków co roku.
A od kogo wyszła inicjatywa?
Inicjatywa wyszła równolegle od społeczności i z, naszego, z naszych zespołów, które też angażują się w, właśnie społecznościami. Pomysł dla, dla funkcjonowania przewodnika jest dwojaki. Z jednej strony oczywiście ten przewodnik jest dostępny na Facebooku i tam wierzymy, że będą z niego korzystać no, miliony ludzi, którzy, którzy korzystają z Facebooka na co dzień w Polsce i też za granicami. I też postaramy się, żeby ten przewodnik odpowiednio był promowany na, na Facebooku, żeby ludzie go mogli jak najbardziej zobaczyć, ale z drugiej strony też ma on swoją właśnie wersję fizyczną. Obecnie wydrukowaliśmy ponad dziesięć tysięcy takich egzemplarzy, które będą po prostu rozdystrybuowane w mieście i poza również jego granicami, wierzę, że również też.
Elżbieta Kantor, dyrektor Wydziału do Spraw Turystyki Urzędu Miasta Krakowa. To wydarzenie jest bardzo, myślę, znamienne, dlatego że pojawiły nam się społeczności internetowe, społeczności facebookowe, te, które normalnie są schowane w sieci, dzisiaj tak naprawdę prezentują się osoby fizyczne mające swoje pomysły, swoje poglądy, które zgromadziły wokół siebie ogromne rzesze miłośników jedzenia, tych, którzy po prostu są zainteresowani tym, żeby dobrze jeść w Krakowie. Także jest to na pewno bardzo duży sukces, już nie mówiąc o tym, że za tym sukcesem stoi ogromna marka globalnej sieci społecznościowej, jaką jest Facebook. Więc to jest dla nas ogromna szansa na wielką promocję Krakowa jako europejskiej stolicy kultury gastronomicznej, miejsca, gdzie można dobrze zjeść, a w kontekście naszych planów, aby uczynić miasto Kraków destynacją kulinarną, jest to bardzo ważny pomysł i sposób na dotarcie do docelowych klientów.
No właśnie, bo tu nie chodzi o turystę, który po prostu znużony całodziennym zwiedzaniem szuka miejsca, żeby usiąść i zjeść cokolwiek, tylko o turystów, którzy specjalnie przyjeżdżają do danego miasta, żeby coś konkretnego zjeść.
Tak, znaczy chodzi tak naprawdę o jednych i o drugich. Znaczy dobry poziom gastronomii będzie przyciągał do, do, do danego miasta. Jeżeli ktoś przyjedzie w celu kulturowym w ogóle, po to, żeby zwiedzać miasto i skorzysta z gastronomii, to będzie wiedział, że to jest takie miejsce, do którego warto wrócić po to, żeby jeść. Ale oczywiście Destynacje kulinarne charakteryzują się tym, że do nich przyjeżdżają goście po to, żeby jeść. Przykładem jest Francja. Jedna trzecia gości Francji to są goście, którzy przyjeżdżają po to, żeby jeść. Ale wiadomo, we Francji jedzenie jest tak naprawdę stylem życia.
Ważnym elementem kultury. No tutaj pewnie wciąż borykamy się z tym brakiem gwiazdki Michelin, która dla wielu turystów, zwłaszcza z Europy, wciąż jest ważnym wyznacznikiem. Myśli Pani, że to się zmieni w następnych latach?
Mam wielką nadzieję na to. Ja myślę, że Europejska Akademia Gastronomiczna podjęła tę decyzję bardzo świadomie, mając na uwadze to, że potencjał krakowskiej gastronomii jest bardzo wysoki i że na pewno jest to, jest to podstawa do tego, żeby budować potencjał również w kontekście posiadania tych bardzo istotnych rekomendacji Michelin.
Katarzyna Płachecka, krakowscy foodies Jedlingi w Krakowie.
Karolina Milczanowska, krakowscy foodies Jedlingi w Krakowie.
Jak od strony administratora grupy, jak od strony osoby nadzorującej tak naprawdę tę facebookową społeczność wyglądała praca nad tym przewodnikiem?
Dostałyśmy grupę pytań od Facebooka i zadałyśmy je naszej społeczności, żeby było łatwiej w formie ankiety, zastrzegłszy najpierw, żeby uzasadniali ludzie swoje odpowiedzi. Dzięki temu udało nam się naprawdę zgromadzić bardzo, bardzo wartościowy materiał do przewodnika.
Pytania były podzielone na różne kategorie. Polecaliśmy śniadania, miejsca wegetariańskie, miejsca azjatyckie, street food i tak dalej, i tak dalej. I każdy miał się wypowiedzieć na temat swojego ulubionego miejsca. Niektóre odpowiedzi były naprawdę literackie, można by powiedzieć. Nic nie trzeba było tam zmieniać.
Czyli rozumiem, że społeczność bardzo chętnie zaangażowała się w ten projekt.
Tak, nasza społeczność jest przyzwyczajona do tego, że dzielimy się, dyskutujemy, opowiadamy, polecamy sobie nawzajem, więc bardzo, bardzo chętnie też byli bardzo zaskoczeni. Tym chętniej zaangażowali się właśnie w pomoc Facebookowi.
Czy waszym zdaniem, jako specjalistek od kuchni w Krakowie, od gastronomii w Krakowie, to jest na ten moment najlepsze źródło informacji o tym, gdzie jeść w mieście?
Nasza grupa? Oczywiście. A przewodnik jest naprawdę świetny, bo nie ma w nim tak zwanych pułapek na turystów. On jest zrobiony od mieszkańców, którzy naprawdę wiedzą, o czym piszą. Więc tak jakbyś pytała swoich znajomych, gdzie zjeść w ich mieście. I ten przewodnik właśnie taki punkt widzenia przedstawia.
Robert Piaskowski, pełnomocnik prezydenta Krakowa do spraw kultury.
Pamiętam jakieś dziesięć lat temu, jak skradł pan moje serce jako urzędnik, mówiąc w rozmowie, że gry komputerowe to jest ważna część kultury i tak powinna być traktowana. Dzisiaj też się rozpływam, no bo słyszę, że kuchnia, która jest wyjątkowo bliska mojemu sercu, również częścią kultury jest i tak powinna być traktowana.
To bardzo mi miło usłyszeć, że skradłem serce. Tak, w tych czasach jest bardzo ważne rozumieć to, co tworzy wspólnotę, ludzi, którzy przeżywają, którzy się spotykają razem, którzy coś pielęgnują, którzy coś twórczo przetwarzają i gastronomia już dawno została zdefiniowana przez UNESCO jako przestrzeń kreatywna. Nawet w klasyfikacji dziedzin kreatywnych UNESCO obok literatury, filmu, nowych mediów, designu właśnie, czy rzemiosła, sztuki ludowej, wzornictwa pojawia się również oczywiście gastronomia i co ciekawe jest chyba najwięcej w ogóle wśród stu siedemdziesięciu siedmiu miast świata Miast Gastronomii UNESCO. My otrzymaliśmy zaszczytny tytuł Europejskiej Stolicy Kultury Gastronomicznej dwa tysiące dziewiętnaście i to jest taki szczególny rok, w którym my po pierwsze możemy zobaczyć wielość tych inicjatyw, tak troszeczkę z lotu ptaka, zobaczyć to trochę jako wielką fotografię ogromnego wysiłku restauratorów, szefów kuchni, jadłodajni, barów, ale też targów, lokalnych dostawców. Ten ogromny wysiłek w budowaniu jakości, oryginalności, unikalności naszych tradycji kulinarnych, ale też ciągłości pewnej, która jest istotna w globalizującym się świecie, ponieważ dzisiaj poszukujemy przede wszystkim tego, co jest unikalne, co jest osobne, co jest związane z tym właśnie miejscem, bo przecież jedziemy do Włoch, żeby tam zakosztować tych serów, jedziemy do Tajlandii, żeby próbować tych smaków i nie jeść w miejscach szybkiej obsługi, a w Krakowie chcemy odkryć słynne smaki, prawie dwieście produktów regionalnych, którymi szczyci się nasz region, odwiedzić nasze lokalne targi, gdzie ciągle społeczność wiejska naszego regionu, również małych miasteczek przywozi rzeczywiście świeże warzywa, świeże mięso, świeże jaja i inne przetwory.
Nie jeść w McDonaldzie.
I to jest to, co czyni te miasta żywymi, co czyni je takimi ważnymi liderami też w świecie, który się coraz bardziej globalizuje i również coraz bardziej się uzależnia od takich źródeł pozyskiwania żywności, które są masowe, przemysłowe, no i nie smakują, prawda? I to jest Krakowa rzeczywiście ogromne zwycięstwo i taki tytuł, który nam daje siłę do tego, żeby większą jeszcze uwagę tej dziedzinie kreatywnej poświęcać, żeby pokazywać, eksponować tę dumę, ale też w dużej mierze podnosić nieustannie jakość usług, wartość jedzenia razem, wspierać festiwale, pikniki, wydarzenia, które nas spotykają wokół prostej czynności jedzenia, na pozór prostej, ale za którą stoi cała sieć powiązanych ze sobą usług, dostawcy, wytwórcy, rolnicy, prawda, rzeźnicy, piekarze. To jest dzisiaj niezwykle ważne, żeby widzieć w tym wielkim procesie każdego człowieka, który sprawia, że Kraków przyciąga coraz bardziej też turystę, który poszukuje w dziedzictwie, w pięknie tego miasta również przepisów naszych przodków, tych rzeczy, o których możemy przeczytać w literaturze, opisach uczty u Wierzynka, fraszek o zachowaniu się przy stole, czy ekscesach w młodopolskich kawiarniach i restauracjach.
No pięknie nam się zazębia tu kultura gastronomiczna z kulturą w ogóle. Może wchodzimy na wysokie C, ale w gruncie rzeczy ja też uważam, że to jest bardzo jedzenie w ogóle, bardzo uniwersalny język, taki, który najczęściej, najprościej do ludzi trafia i pomaga budować na przykład otwarcie na inną kulturę.
Choćby spojrzeć na narodowców pod kebabem, prawda? <laughs> Mówiąc oględnie, ale zazwyczaj ludzie bardziej są otwarci na obce jedzenie niż na obcych ludzi i to może być dobry początek.
Na... No, ale kiedy zobaczymy tutaj w Krakowie jedzących mieszkańców Krakowa razem z turystami, częstokroć mówiących wieloma różnymi językami, reprezentujących różne nacje, kultury, wyznania, nie ma chyba bardziej pierwotnej i bardziej wspólnotowej czynności niż wspólne jedzenie. Miasto otwarte, miasto Kraków, miasto, którego tradycje również kulinarne ukształtowały się właśnie poprzez wielokulturowy kontakt, są tego najlepszym dowodem. Proszę zobaczyć na wpływy kuchni włoskiej, niemieckiej, austriackiej czy żydowskiej właśnie, ormiańskiej, wschodniej na nasze tradycje kulinarne. To się tu wszystko gdzieś kumuluje w tym naszym kulturowym tyglu, a przetwarzane, łączone z produktami bardzo często z innych zupełnie kontekstów, również geograficznych, z przyprawami z innych stron świata, nagle ta kreatywność zaczyna wydobywać, jak nieskończenie wiele jeszcze mamy do odkrycia na bazie naszych lokalnych smaków. Ja powiem szczerze, że jestem po pierwsze wielkim łasuchem, sam też uwielbiam gotować i sam organizuję bardzo często wieczory kulinarne z przyjaciółmi. I to jest dla mnie ogromna satysfakcja, bo pamiętam, że kiedy mówiliśmy o gastronomii parę lat temu jako e, przestrzeni kreatywnej, e, to niektórzy konserwatyści mówili, co ty mówisz, to jest po prostu zwyczajny biznes i podstawowe czynności człowieka na drabinie potrzeb Maslowa, a tymczasem jest zgoła przeciwnie, jest to sztuka, jest to rytuał, jest to wspólnota, jest to rodzina, jest to gościnność, jest to kreatywność, jest to tradycja, jest to dziedzictwo. I to jest też to, w jaki sposób Kraków może opowiadać siebie. I dzięki temu tytułowi, obok wielu opowieści Krakowa o sobie samym, jako miasta dziedzictwa, miasta festiwali, miasta UNESCO, miasta sportu, miasta zielonego wreszcie, miasta pielgrzymkowego, to miasto kulinarnej rozkoszy, miasto odkrycia ciekawych smaków staje się bardzo realnym, ważnym produktem do przyciągania też takiego typu turysty, którego Kraków dzisiaj bardzo potrzebuje, czyli turysty typu gourmet, bo ten turysta przyjeżdża tutaj nie tylko zjeść gdzieś coś taniego w barze szybkiej obsługi czy fast foodzie, ale chce posiedzieć, spróbować polskiego wina, polskich nalewek, polskich dań, smaków, których nie zna i nigdzie indziej nie pozna, no chyba że w dzielnicach polskich też rozsianych gdzieś po różnych stronach świata, gdzie też te tradycje kulinarne są elementem budowania wspólnoty ludzi, którzy opuścili nasz kraj gdzieś tam z różnych powodów.
Zapraszam Was najserdeczniej do Krakowa. Możecie skorzystać z tego przewodnika. W, znajdziecie go w internecie pod adresem city guides kropka f b kropka com, a moją stronę znajdziecie pod adresem zabawy jedzeniem kropka p l. Jestem też oczywiście na Facebooku i na Instagramie, gdzie jest mnie najwięcej. Mam nadzieję, że taki wydarzeniowy odcinek też się Wam podoba, a już za kilka dni pojawi się nowa część podcastu, która będzie poświęcona pewnej roślinie. I nic więcej już Wam chyba nie powiem, żebyście czekali w napięciu. Udanych wakacji. U mnie właśnie kończy się lipiec, który zaraz płynnie przechodzi w sierpień, więc pewnie wielu z Was jest jeszcze przed urlopem. Życzę Wam dużo wspaniałych, smakowitych rzeczy do jedzenia, czasu ze sobą i wszystkiego dobrego. Jeszcze raz dzięki za czas, który poświęcacie na słuchanie mojego podcastu. Niezmiennie przypominam, że bardzo lubię feedback, bardzo lubię wiadomości od Was, a jeszcze bardziej lubię, jak polecacie mój podcast innym. Dzięki.